Witam serdecznie na kanale Centurion albo Centurion Przedstawia. Sobie można wpisać Centurion Przedstawia, to szybciej znajdzie. Dzisiaj unboxing, inaczej mówiąc też odpudełkowanie, jak to powiedział kiedyś Marcin Szypulski, pozdrawiam Cię. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda nóż OKC, czyli Ontario Knife Company, czyli po prostu Ontario Bushcraft Woodsman, no to możecie zrobić research albo coś, co robił człowiek, który mieszkał pod tym adresem. Wiecie, kto mieszkał pod tym adresem? Baker Street NWNO 221B. <laughs> Tam mieszkał Sherlock Holmes. Ostatnio Zielony Hejter, pozdrawiam Ciebie, Zielony Hejterze. Gdzieś tam usłyszał chyba dzwonek mojego telefonu i tak: Sherlock Holmes? Hans Zimmer? Tak, dokładnie tak. Pozdrowienia dla Zielonego Hejtera. No i dobra, tak chciałem zrobić, żeby ten unboxing się trochę tutaj urozmaicił, bo znowu w kancelarii jestem, a ostatnio żeśmy tak sobie siedzieli tam gdzieś, chuliganili podobno w górach, w Beskidach, tak gdzieś i tak dalej. Tak wygląda pudło zamówione ze sklepu tam gdzieś od jakiego takiego z Warszawy. RODO. Tak wygląda teczka moja, ale już ją znacie. Teraz co? Muszę się przyznać do czegoś. Słuchajcie, no to jest znany już wam mój neck. Tak w nawiasie przy okazji powiem, słuchajcie, krawat jakiś sobie kupiłem, byłem z Jarkiem, załatwiałem sprawę i tam były krawaty i kupiłem krawat i wiecie co, obracam, a ten krawat był firmy Neck. Myślałem, że walnę ze śmiechu. Mariusz Traper też powiedział, że znalazł krawat kiedyś o nazwie Neck. Pozdro dla Mariusza Trapera. To jest mój neck i zobaczcie, pierwszy raz dosłownie taki jakiś umęczony wróciłem, że nie wyczyściłem normalnie jeszcze tego mojego ESEE Junglas 2. No ale nadrobię, wyczyszczę. No ale to jest dobry bardzo nóż. Zdziwiony jestem, że Tomek Foryś ostatnio na filmie bardzo go chwalił. Dlaczego zdziwiony? Bo Tomek lubi małe nożyki ogólnie, a tutaj powiedział, co powiedział. No jak chcecie zobaczyć, to sobie tam obejrzyjcie.
Nas interesuje, co w tej paczce doręczonej przez kuriera DPD. Kurier DPD to jest Darek, bardzo sympatyczna postać. Czasami zostawia mi tu jakieś przesyłki, paczki dla kolegi, który ma obok kancelarię. Darku, pozdrawiam Cię serdecznie. Ciesz się z napiwku i wspominaj Centuriona dobrze. No co, no źle, że dałem napiwek kurierowi. Niech ma chłopak. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej. Zobaczmy, mówię, co tam w środku jest za kozik. Jacek Lewoń, jak teraz w tym momencie to ja mówię, ale to nie jest moment, w którym Jacek Lewoń ogląda, tylko jak dojdzie do tego momentu, to będzie ciekawił się. Słuchajcie, wyobrażacie sobie Jacka Lewonia? Takiego ciekawego bardzo. Przecież on to normalnie długie koziki bardzo lubi. Pasja noże. Film Jacka Lewonia. Słuchajcie, człowiek zapał. Człowiek zapał. No ale u niego pasja noże to jest pasja noże. Oczywiście Forestman i outdoorowy w ramach opcji pasja noże nie powiedzieli może aż z taką ekspresją, jak to, nie wiem, CENTURION by powiedział albo Jacek Lewoń, ale powiedzieli szczerze i właśnie o to chodzi, żeby było szczerze. Pozdrowienia dla outdoorowego i wspomnianego już wcześniej Forestmana. Musi być czarna trumna OKC. Ja wyrzucę od razu te śmieci, żeby tu nie gromadzić. I teraz tak, czego my się spodziewamy? Czego my się spodziewamy? Jak odbieramy paczkę, gdzie OKC, Jarek, rzuć tam na ten OKC, pokaż te pudełka. One są po prostu i wystarczy. Na górze też są OKC. Spodziewamy się takich pudełek i takie pudełko istotnie jest. Ale teraz tak, wy wiecie, jakie kapciuchy mają noże rozmaite. Na przykład kondory mają skórkę bardzo gustowną, fajną. Chociaż Crotalus ma jakiś taki kydeks dziwny. Noże ESEE mają kydeks bardzo fajny, najfajniejszy. Natomiast wróćmy do Ontario. One mają czarne kapciuchy. One dekoracyjnie to nawet wyglądają ładnie, ale wszyscy nożowi, bushcraftowcy i inni leśni chuliganie, jak mnie ta osoba rozwaliła, pisząc to słowo chuliganie.
Kto wie, o co chodzi, ten się będzie śmiał, ale dobra. Mają te kapciuchy takiej długości mniej więcej jak nóż. One są czarne, mają tutaj tą zapinkę taką i mają taki jakiś jeszcze takie szlaczek, taką jakby białą nicią, a ten występuje, z tego co wiem, w dwóch wersjach i kapciuch jest taki kolor desert, taki, prawda, piasek coś. I mnie ciekawi teraz, podobnie jak was, a ciebie, Jarek, ciekawi? No Jarek kiwa głową, że też. Czy jest czarny w środku, czy kapciuch, taki kapciuch desert. I nie wiem, czy wolałbym, żeby Ontario Bushcraft Woodsman, tutaj werble powinny bić, prawda, że jest taka chwila właśnie, tak wstrzymuje, robi to napięcie Centurion na kanale, nie? Gorsze napięcie niż w sądzie rejonowym normalnie, w Skarżysku Kamiennej. Czy tam jest kapciuch czarny, czy piaskowy? No nic, zobaczmy. Czarny. Myślałem, że piaskowy będzie. Tak patrzyłem. Słuchajcie, czekajcie, bo klient jakiś albo ktoś, sorry. Tak to jakoś jest. Pani Lilu, mamy nagranie teraz, za parę chwil. Tak to jest. No przychodzą klienci do Centuriona, żeby ratował. Jak to wygląda? Kapciucha znacie już. Ontario robi te ostrzeżenia, że noże są ostre i tak dalej, chować przed dziećmi i tak dalej. Pójdzie tutaj do kupy. Tutaj mamy standardowe. Tutaj jest taki o pouch, coś tu można sobie schować, tak, to wiemy. Od kapciucha zaczniemy tradycyjnie OKC 1889, rok produkcji. Hitler Adolf, taki był też rok produkcji 1889, 20 kwietnia. Ale nie, to chyba nie mówimy teraz o Hitlerze. Dobra, Jarek, spoko. W środku jest taki plastik, do którego nóż wchodzi, to znacie z Ontario. Tutaj jest takie zabezpieczenie, jak w Artaku. No i tutaj ta regulacja, żeby nóż zapiąć. Ja z doświadczenia wiem, że od razu już tą regulację na maksa, bo ona jest zawsze, że tak powiem, za ciasna pod nóż. Czy się myliłem, czy nie, za chwilę się okaże. Sam nóż.
No i zapomniałem się przygotować. First view. On tak wygląda. Jak widzicie, jest bardzo podobny do SP50. Łapie ostrość? Średnio najeża. Ma piękny napis tutaj. Czekaj, gdzieś ja stuknę w tą ostrość, poczekaj. O, jest. Bushcraft Woodsman. No, to tak dla prawdziwych bushcraftowców to jest taka piękna nazwa, nie? Wiem, że jest on ze stali 5160. Tutaj ma bodajże 23,5 ostrego. Wiem, zaraz wezmę kartkę, Jarek. Sprawdzimy ostrość. Noże Ontario z natury są raczej ostre, jak się je nabywa. Ale zrobię jeszcze ten motyw, żeby gdzieś honorowo, nazwijmy to pudełko, odstawić. Zaraz, Jarek, zaraz, chwileczkę. Gdzie my tutaj odstawimy? O, może tak. Będzie dobrze. Te pudełka to mi się kiedyś zwalą wszystkie normalnie, albo klientom na łeb. Ale klienci wiedzą o Centurionie, że tak powiem. Jeju, Jarek, nie możesz powiedzieć, pisze mi kartkę, że nóż się nadaje do masarni. Kurde. Wiecie, ja zrobię chyba kiedyś odcinek o poczuciu humoru Jarka. <laughs> On tam siedzi i się śmieje. Dobra, <laughs> nieważne. Psujesz mi film. Dobra, powaga. Babe, bibuba, zazu, zizu, za. Tak się robi ćwiczenia ust. Dobra, wracamy do tematu. Tam jakieś 23 i ileś ostrego. Jak się pomyliłem, to sorry, sobie sprawdzicie. Tutaj jakiś orzech amerykański czy inny, że tak powiem, ale wiecie, co jest najbardziej superanckie w nim? W SP50 znalazłem kiedyś informację, że ma 7 mm thickness blade, czyli grubość tej głowni. Szokork się tam nawet bardzo zachwycił, albo Jacek Lewoń, ale chyba Szokork. I wiecie co? No przekłam straszny. Ja patrzę wzrokiem, wy też patrzycie i widzicie i ja widzę, czy to jest piątka, szóstka czy czwórka i od razu wyczułem, że to jest 4,8. I wiecie, i zmierzyłem suwmiarką, że tak powiem, i okazało się, że są błędne wiadomości na stronie Blade HQ bodajże, że to nie jest, bo 6,3 to jest 0,25 cala, ćwierć cala. I tutaj naprawdę wiem, bo mi ktoś potwierdził, że naprawdę jest 6,3, czyli tak jak SI 5. Ja strasznie kocham to 6,3, już abstrahując, że jest naostrzony tak, że on po prostu Krzesiwo to on po prostu zedrze. To jest jakieś takie byle jakie krzesiwo, ale Light My Fire działa prawidłowo. Ergonomia. Jakiś gościu, który prowadzi kanał gdzieś tam po amerykańsku mówiąc, w ogóle nie ma takiego języka jak brazylijski, amerykański, ale ja tak sobie lubię powiedzieć, tak żeby było śmieszniej. Tak. Co to ja chciałem powiedzieć? To mówił tam o batonowaniu, robił tam te parzyste czy pierzaste patyki, piętnaste patyki. Zresztą spytajcie się Tomka Forysia, to on wam powie, jakie to są patyki, feather sticky. Zaraz, Jarek, wezmę. I mówił już tu, że to kanty są, że upijają w rękę, że coś. ESEE Junglas 2 jest bardzo ergonomiczną rękojeścią, wygodną i tak dalej, podobnie jak Ontario Rat Artak 2. Pozostałe raty są kanciaste jak SI6, ale ten też jest niby kanciasty. Ale już co? Podoba mi się do mojej łapy. Nie za ostro ma tutaj, bo wiecie co, na przykład Condor Moonshiner to bardzo w mały palec i przy batonowaniu Condora Moonshinera można poczuć. Paradoksalnie, jak to nie jest tak za ostre bardzo, albo jak szabla wręcz, wyobraźcie sobie, to zobaczcie, co się dzieje przy uderzeniu. Ciągnie i cały czas jest udar na mały palec. Natomiast kiedyś jakiś taki człowiek, nie będę mówił z jakiego kanału, ale ten człowiek po prostu, no, to jest pomyłka, kiedyś mówił o SI5, że ucieka z dłoni, że to, że tamto. Nie ucieka, tylko trzeba po prostu to złapać. Zobaczcie na moją minę. Złapać, ścisnąć, żeby kostki piąchy były aż białe. I wtedy jak to trzymasz dobrze, to możesz pracować. Trzeba umieć trzymać nóż. Ta gardka piękna tu pozwalać będzie robić coś. W SP50, no tutaj trochę paluch się rani, minimalnie, wiecie, a tutaj jest ten finger choil, jeżeli to można byłoby tak nazwać, do takiego trzymania już o wiele, wiele fajniejszy. Wiem, że ma strasznie twardy czubek. Nie jest to 10,95, tak jak przy Ontario SP50, tylko 5,160, a zatem sprężynowa, więc popróbujemy przy batonowaniu i go trochę powyginać. Widzę tu już zaciekawioną w wyobraźni minę Barbary Szczęk, która jest bliżej znana jako pani profesor.
No co, no taki ma zawód, kurczę, wykłada, no to pani profesor, nie? No i dobra. <clears throat> Czasami tak sobie żartujemy. Witam panią profesor, a ona odpowiada mi przez telefon, ależ witam pana mecenasa. I teraz tenże Jarek, który sobie robi żarty i trzyma tą kamerę, mówi, że nóż do masarni czy do rzeźni, fajnie. On tu dał kartkę, już przygotował do cięcia, tak? Dobra. I teraz zobaczmy, no. Widzicie? O, kiwa głową. Jakby tak pokazał swoją twarz, to uznanie na Jarka twarzy. Patrzcie, co on robi. Ale to jest Ontario, on jest firmowo, po prostu jest tak naostrzone. Te śmieci to od razu posprzątam, że tak powiem. Kurczę, no. W żadnym wypadku nie żałuję. A poza tym masz rację, Jarek, on wygląda jak normalnie do masarni. Czy ktoś normalnie wyskoczy do mnie na ulicę, ja wyciągnę jakiś tam, nie wiem, nożyk, ten, a tutaj to powiedzą, że psychopata idzie. Nie no, żartuję. Chuliganie! Jeju, jakie to słowo ktoś wymyślił. Chuliganie. W komentarzu na jednym z kanałów. Jak wchodzi do tego kapciucha? No normalnie wchodzi. Czy nie normalnie? Coś tu nie tak jest. Coś tam jest. No nie wiem, patrzcie. Dlaczego tak? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Wchodzi normalnie, tylko tu trzeba przełożyć, o. No. No i sobie tutaj zapinamy. Coś jest niedopasowane chyba ta pochwa. No tak, to są pochwy Ontario. Trzeba będzie to trochę wyrobić. No ale to się wyrobi. Jak w betoniarce. Gdyby Centurion pracował przy betoniarce, to by był Cementurion. No i co? Jako neck. Oczywiście ma belt loop, czyli pętlę na pas, że można gdzieś przy pasie nosić, ale co? No tak, no. O. No z czego się ryjesz, no? <laughs> Na sprawę do sądu pójść i powiedzieć: <laughs> Wysoki sądzie, to jest taki styl teraz, tak, taki krawat to jest. Ja widziałem kiedyś na jakimś filmie, że gościu, wiecie jaki miał krawat? Że wystawały mu takie jakby dwa krawaty łączące się w jeden tutaj. Wyglądał jak jakiś cudak przecudny. I teraz tak normalnie zapiąć i tak, słuchajcie, krawat tutaj sobie. I to krawat.
Nie, nie mogę. Nie no, Jarek, nie mogę, nie mogę. Dobra, wystarczy tego <laughs> unboxingu jakiegoś dziwnego. Nic nie braliśmy. A więc Ontario Bushcraft Woodsman, prawda? Czyli dla człowieka z lasu, że tak powiem. No gdyby ten nóż, kiedyś o nim coś mi tak przynajmniej twierdzi Tomasz Foryś, nie wiem, czy się będzie trzymał tej wersji uporczywie, ale twierdzi, że w jakiejś rozmowie telefonicznej wspominał mi o tym nożu. Okej, wierzę Tomkowi, przyjacielowi mojemu, ale skoro Tomek na przykład nie jest bushcrafterem albo bushcraftowcem, no bo to trzeba byłoby zrobić, czy bushcrafter, czy bushcraftowiec, no bo tak bushcraftowiec to nie wiem, może hitlerowiec się kojarzy, ja tak się śmieję. No a Tomek od razu mówi, że jest, to powinni zrobić dla Tomka taki nóż i to nie powinno być bushcraft woodsman, tylko wędcraft, bo Tomek jest wędkarzem, tak mówił ostatnio. Łowi ludzi. Dobrze, bardzo dobrze. Jezus Chrystus do apostołów też mówił, że odtąd ludzi łowić będziecie. No ale to tylko taka dygresja. Ja czasami lubię zrobić dygresję. A więc nożyk jest sympatyczny. Dzisiaj jaki mamy dzień tygodnia? Wtorek, więc prawdopodobnie w czwartek pójdziemy gdzieś do jakiegoś trójkąta bermudzkiego, chyba że mnie dzisiaj coś napadnie albo czas pozwoli. No i trzeba będzie zrobić uroczyste odymienie, przebatonowanie, przestruganie i przerobienie jeszcze tam czegoś. Jeszcze jak są niewyrobione, to nie lubię. I co? Bardzo się cieszę, mówię, że jesteście. Bardzo się cieszę, że zostawiacie komentarze, bo to zawsze pozwala mi przypomnieć sobie, kto na przykład jest moim subskrybentem świadomym. Jak wiecie, odpowiadam na komentarze. Robię to z uśmiechem na twarzy, kiedy piszę w swoim tam urządzeniu przenośnym, odpowiadając na te komentarze. Znowu zachęcam, zostawiajcie je, ale też korespondujcie ze sobą, jak to ostatnio coraz bardziej czynicie, bo kanał Centurion to jest jak taki wolny pokój, jak taka komnata, gdzie każdy może przyjść, wejść i coś dobrego dla siebie znaleźć. Jeśli nie przynosisz tutaj negatywnych, złych rzeczy, to jesteś tutaj mile widziany. Jeśli chcesz wystąpić na kanale Centuriona przy pogadance, przy kociołku, czy pójść, napisz choćby w komentarzu, podam maila, zresztą to nie jest żadna tajemnica. Zdzwonimy się, umówimy. Centurion, pani profesor, czy Mariusz Trapper, czy ktokolwiek występuje u mnie na kanale, jak widzicie, przyjmiemy taką osobę, Jedyne, co trzeba wziąć ze sobą, to wodę, łychę, michę i przyjechać. O jedzenie nie należy się martwić, ponieważ my zapraszamy, a Lasy Świętokrzyskie są bardzo piękne. Jeżeli ktoś chciałby na przykład nas zaprosić i dalibyśmy radę logistycznie podołać, to też możemy przyjechać. Jacku Lewoniu, planujemy do Ciebie przyjechać, bo nas wiem, że zapraszałeś przez telefon też. Szokork, zacny Szokork. Pojedziemy kiedyś do Białegostoku, do Szokorka. Do Slawa Las, do Sławka też kiedyś pojedziemy. Bardzo Cię pozdrawiam serdecznie. Ostatnio mówił też Forestman, że odwiedzi Lasy Świętokrzyskie. Jesteśmy do Twojej dyspozycji, drogi Jacku. Wyrażam Ci podziękowanie, że mogłem się spotkać z Tobą przedwczoraj u Tomasza i tak jakoś mniej więcej. Nie ma potrzeby, żebym ja tu produkował słów, bo ten kanał się nie kończy. To jest odpakowanie, to jest unboxing. Jarek też ma swoją wytrzymałość. Podziękowania w komentarzach, których Jarek i tak nie czyta, będą miłe, ale ja mu przekażę i tak dalej. No i cóż może Wam jeszcze więcej powiedzieć Centurion. Niektórzy mówią carpe diem, chwytaj dzień, ale można też powiedzieć carpe nocturne, bo zbliżają się noce wreszcie, zmiana czasu, może jakieś nocne filmy będą. Zapraszam Was do użytkowania rzeczywistości leśnej, najlepiej samemu, albo na kanale Centurion, lub na kanałach rekomendowanych. Ja te kanały co jakiś czas powtarzam, dlatego zawsze mówię, pozdrawiam tego i tamtego i moim zwyczajem jest pozdrawiać Was imiennie, a nie już tak ogólnie leśnych druhów, że tak powiem. Nie chciałbym być człowiekiem, któremu podrosną subskrypcje, to już zapomni i nie będę wspominał o druhach i przyjaciołach leśnych, dlatego mówię tak. Kto mi dostarcza radość z tych, co kręcą? Tomek Foryś, Szokork, Bushcraft Dim, Outdoorowy, Forestman, Slawa Las, Leśny Relaks. Tych pozdrawiam bardzo serdecznie. Natomiast jeszcze jest mnóstwo ludzi, którzy gdzieś tam w komentarzach się znajdują, że tak powiem, jest, nie wiem, Maciuś, jest Sylwek, Pazi jest, Kameleon Kempi, Krzysiek Misiek, Andrzej Jelinowski, cię serdecznie pozdrawiam. Miłych słów zaznałem od Lucjana Andrychów. Lucjanie, bardzo Ci dziękuję. Marcin Szypulski zawsze gdzieś tam się przewijał.
Mariusz Trapper, to wiadomo, Basia i szereg, szereg innych osób, Kinomax, Krzysiek. Mówię, Krzysiu, pamiętaj, że twój ojciec cię kocha i mój ojciec też cię kocha. Jednego mamy ojca, tego w niebie. I szereg innych prawilnych ludzi jeszcze, którzy gdzieś tam coś napiszą. Jeżeli mogę powiedzieć, to z tym wymienianiem to jest czasami ciężka sprawa, bo można popełnić faux pas i kogoś nie wymienić. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, no to przepraszam, poprawię się. Zielonego hejtera już pozdrawiałem, także <clears throat> to wszystko chyba byłoby, wystarczy, nie? Jeszcze muszę wrzucić to do sieci, zrobić miniaturkę i zająć się dalej pracą, no bo jakoś trzeba zapracować na te koziki, a więc Ontario Bushcraft Woodsman, to wszystko.